Idę na autobus do Parku Narodowego Tayrona. Zostaję tutaj dwie noce. No, będzie przygoda. Oby tylko mnie nie zeżarły muszki. Przed szesnastą idę na plażę i na kemping, gdzie spędzę dzisiejszą pierwszą noc. Pomału wyłania się piękna plaża. Ale super.
Plaża Cañaveral. Bardzo ładna. Stąd się rozchodzą ścieżki na resztę parku, ale jak widzicie, fale są dosyć mocne i trzeba być uważnym, bo prąd jest silny i bywa tu niebezpiecznie.
Okazało się, że tam, którędy szłam, nie było kempingu, więc muszę iść jeszcze trzy kilometry. Małpy. Jeszcze półtora kilometra, ale dam radę. Mój plecak dzisiaj waży szesnaście kilogramów. Mam wodę i jedzenie na kilka dni, więc jest ciężko. No i ciepło.
Arrecifes. Bardzo ładna, długa plaża, jednak kąpiel jest tutaj zabroniona.
Narodowy Tayrona to najpopularniejszy park Kolumbii. Można powiedzieć, taka wizytówka. Ma on wielkość dwunastu tysięcy hektarów lądu i cztery i pół tysiąca hektara morza. Wśród linii brzegowych na niektórych zatoczkach są piękne rafy koralowe, więc można tutaj snurkować. Występuje tutaj dużo gatunków ptaków. Można spotkać iguany, małpy, jaguary, oceloty i jest dużo tras trekkingowych. Podczas takich tras można spotkać rdzennych mieszkańców tej ziemi, Indian Arhuacos, zajętych swoją pracą. Można też tutaj zakupić właśnie wytworzone przez Indian różne produkty. Największą popularnością cieszą się torby wykonane z nici agawy. Są one piękne.
Chyba znalazłam swoje miejsce na nocleg. Jest cicho, spokojnie. Ukołyszą mnie fale do snu. La Piscina. Piękna zatoczka i tutaj właśnie śpię dzisiaj. Dzień dobry, jest po szóstej. Niedawno wstałam. Nocka taka średnia, ale coś tam pospane. Przed chwilą tu na plaży e, znalazłam mandarynkę. Morze wyrzuciło taką pomarańczową, piękną mandarynkę. To mam śniadanie. O, a tam spałam właśnie. Więc fajnie zbunkrowane. Tylko widać od strony morza. Dobre miejsce. Polecam. Dzisiejsze śniadanko na plaży, granola, a tutaj mleko. Niestety było tylko waniliowe i czekoladowe. Nie było zwykłego w kartoniku. I wlewamy. I zaraz będzie jedzone. O, mrówka. Muszę ją wyrzucić. <laughs> Tak się prezentuje śniadanko. Mam pękniętą miskę, więc muszę uważać, żeby się nie wylało. Gdzieś mi w plecaku się zgniotła. Ale jeszcze daję radę, więc nie wyrzucam. Park Tayrona, dwudziestego drugiego grudnia, trzy dni do Wigilii. Kiedy budzę się i mogę rano wziąć kąpiel w ciepłym Morzu Karaibskim i to wtedy wszystkie troski uciekają i zdaję sobie sprawę, że jestem wielką szczęściarą, że, że mogę tu być. Nie wiem, czy widzicie lazur tej wody, ale uwierzcie mi, jest cieplutka, ma z dwadzieścia pięć stopni, a jej błękit jest wręcz nierealny.
Przemieszczam się z mojego miejsca na inną plażę. Mam do przejścia tylko półtora kilometra, więc niedużo. A idę na plażę Cabo San Juan de Guia. Taka wizytówka, można powiedzieć, parku Tayrona. No, a tu taki głaz. Takie ogromne głazy są tutaj porozrzucane po ścieżkach. Dotarłam. Półwysep San Juan del Guia, uznawany za najpiękniejszą plażę w parku i przez National Geographic za jedną z dwudziestu najpiękniejszych plaż na świecie. Jest tutaj troszeczkę tłoczno, ale pięknie. Ale idzie fala, idzie fala, trzeba podskoczyć. Uhu. O kurczę, kocham to życie. Ale fala idzie, trzeba będzie skakać. Skaczemy, skaczemy do góry, ludzie, bo każdy lubi być na luzie. Skaczemy do góry razem, kto nie skacze. Coś tam, coś tam, koma, koma ciągle w sercu. Chociaż już nie istnieje, prawdziwa koma nie istnieje. Z tego pięknego miejsca chcę pozdrowić moją kochaną rodzinę, mamę, tatę, babcię, brata, siostrę, siostrzeńców i szwagra oraz wszystkich bliskich i dalszych. E, mamo, tato, bez was tutaj bym nie była, bez waszej pomocy i wsparcia, więc bardzo was kocham i pozdrawiam. Szkoda, że was tu nie ma. Następnym razem. No i więcej takich czułości nie będzie, zbliżają się święta, <laughs> więc to jedyny raz. Buziaki. A ja poproszę zatrzymać czas i niech ta chwila trwa wiecznie.
Znalazłam plażę na dzisiejszy nocleg. Równie malowniczo jak ostatnio. Bardzo ładna plaża. A tam będę spać. Zaraz będę rozkładać namiot. Za pół godziny zrobi się całkowicie ciemno, ale mój namiot już rozłożony, więc wszystko przygotowane do spania. Mam nadzieję, że tę nockę prześpię trochę lepiej.
Taki ogromny księżyc. Pełnia, więc jest jasno. Ciężko się spało, jak to przy pełni bywa.
Wschodzi słońce. Popatrzcie na, na te kolory. Cudo.
Mój sąsiad. Wielu tych sąsiadów tutaj mam. Malusieńkie krabiki kopią takie dziury w piasku i spędzają tam upalny dzień, a w nocy wychodzą na żer. One są bardzo szybkie, trudno je nagrać. Ten akurat jakoś mało ruchliwy.
Dzieciaki. Ale byśmy tutaj nurkowali, snurkowali. Rybki są super. No to czas zbierać obozowisko. Rzeczy z wczorajszych kąpieli się suszą. No, trzeba ogarnąć plecak, złożyć namiot, zjeść śniadanie. Zejdzie z godzina. Śniadanie dzień drugi. Teraz trzeba mleka dodać. Tym razem czekoladowe. Uhu.
Patrzcie, jaka żabka. Jest malusieńka, ma śliczne kolory. Czyli prawdopodobnie może być jadowita? Chociaż wątpię, no nie wiem. Czym bardziej kolorowa, tym bardziej jadowita podobno. Ta jakoś super nie jest, ale nigdy nie wiadomo.
Patrzcie, jak on śmiesznie wynosi piasek ze swojego domku, ze swojej dziury. Kopie, kopie i zaraz wyniesie na jednej nodze. Śmiesznie, co? Gotowa do drogi, buty ubrane. Ale ja nie chcę stąd iść. To jest tak pięknie. Już mówiłam to sto razy, ale tak jest. Ale trzeba wracać. Szykować się na święta.
Takie ogromne głazy po drodze porozrzucane. To olbrzymy, olbrzymy. Okej, wracam. Były ogromne głazy, których nie było sposób przejść z moim plecakiem. A w każdym razie było to niebezpieczne, bo gdybym się poślizgnęła, nawet nikt by mnie tam nie znalazł. Więc wracam tą drogą, którą przyszłam. sześć kilometrów do autobusu za pięć takich soli i podwiezie mnie do autobusu do Santa Marty. Chyba że będę w stanie i na siłach, to przejdę ten kawałek jeszcze czterech kilometrów, ale nie wiem. Zobaczę. Cześć małpa! Cześć!
Dzisiaj na obiad świeżutka, gorąca, aż nie mogę trzymać, bo mnie parzy. Arepa z jajkiem.
Jejku, mam taki wielki smutek w sercu, że muszę stąd iść, że to jest szok. Kto tu był, to zrozumie.
No już Santa Marta. Jeszcze cztery kilometry. Kilometr piechotą do hostelu. I już.